Witam, witam serdecznie. <clears throat> Dostaliśmy taką kartę na czwartym ręku. Przeciwnik z lewej otworzył jedno kier. Jedno kier, jakim systemem by nie grał. Partner dał kontrę. Jeżeli gramy normalną kontrą wywoławczą, to to jest kontra, która ma modelowy kształt cztery, jeden, cztery, cztery, czyli krótkoszkierową singla kier i trzy, i trzy czwórki. To jest ręka idealna modelowa, aczkolwiek przyjmujemy się, że, przyjmujemy, że to jest krótkoszkierowa i przynajmniej trzy karty w pozostałych kolorach. Szczerze mówiąc, nie bardzo wiemy, co mielibyśmy powiedzieć, bo jak zrobimy bilans, partner ma trzynaście, my cztery, siedemnaście. Jak policzymy pięć, to akurat będziemy mieli na jedno pik. Jedno pik, ale to też może być traktowane jako negat Herberta, to można powiedzieć z trójką pików. Tu można mieć takie ustalenie, że jak partner wtedy powie dwa piki, to my wtedy powiemy trzy piki. Ale ten z prawej zwolnił nas z licytacji, powiedział dwa kiery. No to żeśmy spasowali, bo na dwa piki nie mamy. Mamy na jednego jedno pik i to takie nie bez koloru pięciokartowego. I po pasie tego z lewej partner dał kontrę. Kontra jest silniejsza. Obiecuję, normalnie partner licytuje do dwóch lew naszych, to licytuje do jednej. Powinien mieć szesnaście oczek albo pięć lew, jakbyśmy tego nie liczyli. I nasza jedna lewa to jest sześć i dwie za kolor uzgodniony to osiem, takie lekko naciągnięte, bo te piki takie cienkie, ale licząc w drugi sposób, szesnaście partnera, pięć nasze dwadzieścia jeden, pięć za kolor uzgodniony dwadzieścia sześć, no ale to niepełny kolor. Należy zalicytować dwa pik i partner podejmie decyzję. Partner podejmie decyzję. My mniej więcej już sprzedaliśmy wszystko, co mamy. Nasz askier powoduje, że, że no partner no będzie miał przejście do ręki naszej i będzie mógł sobie coś podegrać oprócz pierwszego wistu, który różnie może pójść. Dziękuję za uwagę.